Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na lipcowe zestawienie pięciu najlepszych moim zdaniem aplikacji. Tak więc przejdźmy sobie do pierwszego programu. No i pierwszym programem jest paczka ikon. Postanowiłem właśnie pod wpływem Waszych pytań, kiedy robię film, w którym główną rolę praktycznie odgrywa Xperia Z trzy Compact, no to na pewno tam pod tym filmem zazwyczaj dostaję jakoś sporo pytań odnośnie tego, jakiej paczki ikon używam, jaką mam tapetę, więc naprawdę tego jest czasem bardzo sporo. No i dzisiaj postanowiłem Wam przedstawić moją ulubioną paczkę ikon w tym momencie i jest to niedawno wydana aplikacja Rewun Icon Pack. To, co możecie zobaczyć teraz na ekranie domowym, tak naprawdę to są wszystkie właśnie te ikony z tej aplikacji, są właśnie w tym momencie ustawione. Szczerze mówiąc, bardzo mi przypadło do gustu przede wszystkim dlatego, że są one zaprojektowane w takim stylu Material Design oczywiście, w takim płaskim stylu, więc to naprawdę bardzo, bardzo dobrze wygląda. Co warto tutaj powiedzieć, nawet jeśli jakaś aplikacja nie jest wspierana, nie ma po prostu stworzonej ikony dla danej aplikacji, to ona nie jest w żaden sposób tutaj ucinana przez software i wygląda praktycznie w niezmienionej formie, tak więc to na pewno jest rzecz na plus, która mnie często w niektórych właśnie icon packach denerwuje, że właśnie jakoś tam ucina mi niewspieraną ikonę. Jak możecie zobaczyć tutaj dla wszystkich aplikacji, jakie mam w tym momencie zainstalowane, naprawdę moim zdaniem wygląda to jak najbardziej estetycznie. Do samego Icon Packa mamy dedykowaną aplikację, aplikację Rewun. Po wejściu w tą aplikację mamy tutaj w, na takim ekranie domowym przedstawione wszystkie icon packi stworzone przez tego dewelopera, który stworzył właśnie Rewun Icon Pack. Tutaj jest taka właśnie przewijana lista. Dodatkowo możemy sobie wejść w zakładkę Apply. No i tutaj możemy sobie zaaplikować te ikony właśnie do naszego launchera. Trzeba przyznać, że liczba wspieranych launcherów jest naprawdę bardzo, bardzo pokaźna. Mamy Action, Nova, A D W, co ciekawe, już z tego co wiem, mało kto chyba już tego używa, Apex, Atom, więc naprawdę jest tego masa tutaj i w zasadzie do każdego launchera tutaj pasuje. Warto również wspomnieć, że przy okazji recenzowania Zenfona dwa również w natywnej nakładce od Asusa również te ikony sobie działały. Tutaj z lewej strony mamy wysuwany taki pasek, w którym to znajdziemy wszystkie zakładki do tej aplikacji. Kolejną zakładką jest aplikacja Wallpapers, która również powinna Was z tego co wiem zainteresować. No i te, z tego punktu możemy sobie właśnie przeglądać wszystkie takie tapety stworzone przez tego dewelopera dla tych ikon. Można powiedzieć, że dedykowane. Co ciekawe, po wejściu w daną tapetę możemy ją sobie tutaj z tego poziomu pobrać, a także szybko zaaplikować na nasz ekran domowy. Tak więc to jest na pewno dość dobre rozwiązanie. Kolejna sprawa no to Icons. Tutaj mamy wszystkie ikony właśnie wspierane przez tą aplikację. Dodatkowo Na początku mamy taką zakładkę New, czyli tutaj możemy sobie podejrzeć wszelkie nowe ikony, jakie zostały tutaj wprowadzone. Ostatnia zakładka no to Request Icons, czyli dla tych aplikacji, dla których nie są, nie ma wsparcia właśnie ikon przez aplikację Rewun, możemy sobie wysłać taką wiadomość do dewelopera, aby poprosić go, żeby stworzył dla nas taką ikonę, również dla, dla innych użytkowników, więc tak to właśnie wygląda. Tak więc jak najbardziej polecam Wam te, ten Icon Pack, jeśli używacie jakiegoś zewnętrznego launchera. Naprawdę według mnie te ikony wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Drugą aplikacją, jaką będę chciał Wam dzisiaj pokazać, jest ten widget. Z tego co pamiętam, pod ostatnim top pięć kilka pytań właśnie się pojawiło odnośnie tego, co to jest za widget. No i postanowiłem właśnie dzisiaj umieścić ten widget w zestawieniu. Co do samej nazwy aplikacji Event Flow Calendar Widget, z tego co wiem, tutaj w ustawieniach, w zakładce z widgetami w zasadzie możemy sobie ustawić dwa widgety tej aplikacji. Ja się to postaram w miarę szybko tutaj znaleźć. Co warto powiedzieć, sama aplikacja jest tytułowana tutaj w systemie jako ustawienia Event Flow, tak więc tak to właśnie wygląda. Do dyspozycji mamy dwa widgety, Event Flow Agenda, który pokazuje nam wszelkie takie wydarzenia z naszego kalendarza w formie listy, ale także Event Flow Kalendarz, który jest po prostu zwykłym takim kalendarzem, który ma naniesione tam po prostu wydarzenia, więc tak to właśnie wygląda. Ja w tym momencie mam ustawiony ten widget w formie agendy. Co do samych ustawień tego widgetu, no trzeba przyznać, że naprawdę są one pokaźne. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj do wyboru kalendarze do wyświetlenia, zakres dat do uwzględnienia, tak więc to jest też dość ciekawa opcja. Pokaż kolor kalendarza, czyli możemy sobie tutaj wybrać, czy ma pokazywać, czy ma nie pokazywać. Dodatkowo, co warto wspomnieć, mamy możliwość również, aby pokazywała nam się prognoza. Możemy sobie ustawić tutaj lokalizację jednostki temperatury. Również warto powiedzieć, że tutaj mamy trochę takich motywów do wyboru, tak więc również możemy sobie wybierać pomiędzy jakimiś motywami, które będą nam pasować na przykład do tapety lub po prostu pod nasze gusta, jeśli chodzi właśnie o kolorystykę. Więc to mi się również tutaj bardzo, bardzo spodobało. No i kolejna taka zakładka tutaj z ustawieniami, konfiguracja nagłówka. Również możemy sobie ustawić czcionkę, gęstość tekstu, kompaktowy widok agendy, jakiś separator dnia. No naprawdę masa, masa ustawień, więc tutaj można się tym jak najbardziej pobawić. Aplikacja, z tego co pamiętam, dostępna za darmo, tak więc jak najbardziej polecam Wam jej pobranie. Kolejny program jest to Omni Swype. Nie wiem, czy Wy macie czasem taki problem, żeby właśnie jakoś szybko dostać się do jakiegoś ulubionego naszego kontaktu, ulubionej aplikacji, ale nie macie tego gdzieś na home screenie, musicie szukać tego po prostu w AppDrawerze. No i tutaj z pomocą przychodzi aplikacja Omni Swype.
Wystarczy sobie wykonać tego typu gest, no i tutaj mamy do dyspozycji właśnie tą aplikację. Jest to taki właśnie jakby półkole, w którym to mamy zawarte wszelkie takie przełączniki, ulubione aplikacje, które możemy sobie tutaj edytować, a także po dłuższym przytrzymaniu możemy je sobie przemieszczać bądź usuwać w ogóle z tego ekranu. A także mamy tutaj interakcje, czyli takie nasze jakby ulubione kontakty, z którymi najczęściej właśnie prowadzimy rozmowy głosowe bądź es em esujemy, tak więc tak to właśnie wygląda. Co do samych ustawień tej aplikacji, również trzeba przyznać, że są one tutaj dość pokaźne. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj możliwość oczywiście samego włączenia aplikacji, na to trzeba wyrazić tutaj zgodę. Kolejna sprawa to jest setup, korekcja operacji. Z tego co wiem, w zasadzie nie wiem, co to jest za opcja, nie miałem jakiejś styczności, wiem, że mam to włączone, ale generalnie nie wiem, co to jest właśnie tutaj korekcja operacji. Natomiast przechodząc dalej, mamy możliwość tutaj zmieniania sobie kompozycji. Jest ich całkiem tutaj sporo, więc możemy sobie dobrać również tutaj motyw pod naszą tapetę, tak więc tak to właśnie wygląda. Kolejna sprawa, możemy zezwolić aplikacji, aby wyświetlała nam powiadomienia właśnie na tych ikonkach. Kolejna sprawa, ustawienie zaawansowane, no i tutaj jest najlepsze tłumaczenie, jakie zauważyłem w tej aplikacji, czyli dostępny przy zakluczonym ekranie. Tak więc niestety to trochę tłumaczenie na polski język im nie wyszło, tak więc to można troszeczkę, że tak powiem, pominąć. Tutaj możemy sobie również ustawić miejsce włączenia Omni Swype, tak więc może być to z dowolnego innego rogu po prostu naszego ekranu. Ja mam ustawione domyślnie właśnie, żeby z tego rogu aplikacja była wysuwana, tak więc jak najbardziej Wam polecam pobranie Omni Swype. Z tego co pamiętam, również jest to aplikacja darmowa. Przechodząc do czwartej aplikacji, jest ona naprawdę na tyle prosta, że omówienie jej zajmie mi dosłownie kilka sekund. Aplikacja Quickly. Po wejściu w ikonkę tak naprawdę pokazuje nam się tylko to, że mamy dostępne trwające powiadomienie na naszej belce i po prostu w tym celu przechodzimy sobie do naszej belki powiadomień. Co do samej aplikacji, ona nam umożliwia zapisanie takiej szybkiej naszej myśli bez po prostu szukania aplikacji na przykład Twittera, Facebooka. Możemy sobie napisać w tym momencie jakąś frazę, załóżmy test. No i z tego miejsca, klikając na przycisk Share, mamy bezpośrednią możliwość właśnie do tutaj udostępnienia tego i to naprawdę na wszelkie tutaj aplikacje, jakie mamy, więc naprawdę tutaj, jeśli chodzi o to, jest naprawdę bardzo fajnie. Jest to dość fajny sposób na przykład dla użytkowników Twittera, czyli na przykład dla mnie właśnie, żeby sobie bardzo szybko ułatwić po prostu napisanie tweeta. Niestety wadą tej aplikacji jest to, że kiedy już wyjdziemy z tego wpisywania tekstu, on się po prostu nie zapamiętuje i trzeba go po prostu wprowadzać drugi raz. To mi się najbardziej tutaj nie spodobało, ale mimo wszystko zdecydowałem się właśnie umieścić tą aplikację w zestawieniu. Ostatnią, piątą aplikacją jest aplikacja l.ist. Podejrzewam, że część z Was może już ją kojarzyć. Ja szczerze Mi szczerze to bardzo ułatwia życie takie codzienne. Mamy tutaj listy. Możemy sobie tworzyć listy do odhac-, do odhaczenia takie, czyli możemy sobie tworzyć listy na przykład do zrobienia, listy zakupowe i to tam na pewno nam bardzo ułatwi życie. Warto wspomnieć, że sama aplikacja jest na tyle prosta, że to nawet nie ma jakiegokolwiek interfejsu ustawień. Mamy tutaj możliwość zmienienia praktycznie kolorystyki tej, tej aplikacji. Ja w tym momencie mam taką właśnie stonowaną, ustawioną, ale naprawdę jak widzieliście, tych kolorów do wyboru jest tutaj całkiem sporo. Samo dodawanie listy opiera się w ten sposób również bardzo szybko. Tutaj możemy sobie ustawić tytuł tej listy, na przykład rzeczy do zrobienia i tutaj wpisywać kolejne rzeczy i potem je z czasem po prostu sobie odhaczać jako wykonane. Co do samego usuwania tych list, po prostu zaznaczamy sobie i tutaj klikamy sobie usuwanie i one są od razu usunięte. Możemy jeszcze sobie, jeśli omyłkowo inną listę po prostu potrzebną nam jeszcze usunęliśmy, możemy sobie bezpośrednio do niej, do niej wrócić. A samo odhaczanie po prostu odhaczamy i gotowe. Tak właśnie to wygląda. Tutaj jeszcze możemy sobie z tego co widzę zapisać lokalizację tego, no i również możemy wesprzeć autora tej aplikacji jakąś taką naszą dotacją. Tak więc to na tyle, jeśli chodzi o filozofię aplikacji list. Dobra, tak więc dobrnęliśmy do końca lipcowego zestawienia pięciu najlepszych aplikacji w danym miesiącu. Mam nadzieję, że przypadną Wam one do gustu. No i zapraszam Was oczywiście do komentowania. Znajdziecie mnie również na Facebooku, na Twitterze. A tymczasem się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.